Witam w kolejnym odcinku poradnika Webroot, poświęconego konfiguracji polityk, część druga. W następnej kolejności przyjrzymy się ustawieniom skanowania. Pierwsze ustawienie odpowiada za włączenie lub wyłączenie skanowania sektora MBR, czyli głównego rekordu startowego. Opcja następna uruchamia zaawansowane moduły wykrywania rootkitów. Ta funkcja dodaje opcję Skanuj webrootem do menu kontekstowego Windows. Funkcja odpowiedzialna za wyświetlanie w czasie rzeczywistym nazwy każdego skanowanego pliku. Wyłączenie jej nieznacznie przyspiesza skanowanie. Ta opcja oszczędza zużycie pamięci RAM kosztem minimalnie dłuższego skanowania. Z kolei ta oszczędza zużycie procesora i tym samym minimalnie wydłuża proces skanowania. Ta funkcja odpowiedzialna jest za zapisywanie wszystkich plików, a nie tylko wykonywalnych w logach skanowania. Włączenie tej funkcji spowoduje wyświetlenie małego okienka informacyjnego za każdym razem, kiedy jakiś plik będzie uruchamiany na maszynie po raz pierwszy. Funkcja ta odpowiedzialna jest za skanowanie archiwów. Włączenie tej funkcji spowoduje wymuszenie restartu po każdej operacji usuwania zagrożeń. Ta opcja działa odwrotnie, czyli nie pozwala na restart maszyny po procesie usuwania zagrożeń. Opcja ta odpowiedzialna jest za automatyczne usuwanie zagrożeń podczas skanowania w tle.
Opcja odpowiedzialna za automatyczne usuwanie zagrożeń znalezionych podczas pierwszego skanowania, czyli Learning Scan. Opcja ta uaktywnia dodatkowe funkcje agenta odpowiedzialne za automatyczne wysyłanie logów diagnostycznych. Funkcja to odpowiedzialna jest za wyświetlanie raportu po skanowaniu na stacji. Jeśli zostanie wyłączona, raport nie będzie widoczny, nawet w wypadku wykrycia zagrożeń. Włączenie tej opcji sprawia, że potencjalnie niechciane aplikacje, toolbary, będą traktowane jako zagrożenia i automatycznie usuwane. Kolejna zakładka odpowiedzialna jest za ochronę własnych procesów przez Webroota i zawiera tylko dwie opcje. Opcja pierwsza włącza lub wyłącza samoochronę. Opcja kolejna to ustawienie czułości samoochrony. Dostępne są trzy poziomy. Maksimum, czyli najwyższy poziom samoochrony zalecany przez producenta. Medium, ten poziom nadal uniemożliwia innym programom wyłączenie procesów Webroota przy jednoczesnym zapewnieniu maksymalnej kompatybilności z innym oprogramowaniem. Minimum, ustawienie samoochrony są znacznie zredukowane, przy czym Webroot nadal chroni integralność swoich plików oraz baz danych. Zalecane w przypadku wystąpienia konfliktów z innym antywirusem. Następna zakładka poświęcona jest zaawansowanym ustawieniom modułów heurystycznych. Pierwsze ustawienie odpowiedzialne jest za włączenie lub wyłączenie autorskiego modułu Webroota, czyli infrared. Ta funkcja służy przede wszystkim do zwalczania APT. Poniżej widzimy zaawansowane ustawienia heurystyki podzielone na poszczególne sekcje.
Pierwsza sekcja dotyczy ustawień zastosowanych do naszych lokalnych dysków twardych. Kolejna poświęcona jest ustawieniom urządzeń USB. Sekcja Internet dotyczy oczywiście całej aktywności online. Kolejna sekcja to nasza lokalna sieć LAN. CD-DVD to ustawienia heurystyki dla napędów optycznych. Ostatnia sekcja poświęcona jest ochronie heurystycznej w trybie offline. Do każdej sekcji ustawień możemy dostosować poziom czułości heurystyki. Pole Heuristic steruje ogólną czułość i udostępnia nam cztery ustawienia. Pierwsza opcja wyłącza heurystykę. Opcja kolejna stosuje w pierwszej kolejności heurystykę zaawansowaną przed heurystyką opartą na czasie i popularności. Ta opcja stosuje heurystykę opartą na czasie i popularności przed heurystyką zaawansowaną. Ostatnie ustawienie to maksymalna czułość heurystyki, której rezultatem jest zablokowanie każdego nieznanego programu. Może ono powodować fałszywe alarmy. Następne pole to heurystyka zaawansowana, która analizuje programy pod kątem ich zachowania i wykrywa działania typowe dla wirusów. Poniżej mamy heurystykę opartą na czasie. To znaczy, że bada ona, jak długo dany program występuje wśród użytkowników Webroota. Programy, które są obecnie w sieci od długiego czasu, zazwyczaj są bezpieczne. Heurystyka popularności bada, jak często dany program występuje wśród użytkowników Webroota. Im program jest bardziej popularny, tym mniejsza szansa, że jest on szkodliwy. Do każdego z ustawień heurystyk możemy wybrać również odpowiedni poziom, który wpływa na to, jak bardzo dany rodzaj heurystyki ingeruje w ogólną wykrywalność. Dostępne są cztery poziomy: wyłącz, niski, średni, wysoki, maksymalny.